Dzień dobry, dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na serwerze 4Rewind. Wymyśliłem dla was coś interesującego, coś ciekawego, coś, gdzie możecie się oczywiście wy sami, że tak to powiedzmy, tutaj wykazać. Nie bez powodu jestem na Delionie, ale do tego zaraz przejdziemy. Pierwsze, co chciałem wam pokazać, to że na serwerze 4Rewind został zapowiedziany nowy event, który jest dosyć interesujący i bardzo ciekawy. Już wam pokazuję, o co generalnie chodzi. Pierwsze co, to pojawił się po prostu event taki, co się nazywa YouTube Event Be a Star. Chodzi o to w tym evencie, żebyśmy nagrywali filmiki z serwera 4Rewind. Tak, generalnie sam Finn, czyli jeden z założycieli 4Rewinda, chciałby zaangażować nas wszystkich w promocję serwera, jednakże oczywiście to nie w sposób taki, że nic za to nie będzie. Generalnie rzecz biorąc, my tutaj nagrywamy sobie coś takiego filmy. To ma być jakakolwiek tematyka, czy montage, tutoriale, cokolwiek chcemy, byleby te filmy rzeczywiście zrobiły przynajmniej 200 wyświetleń. No i oczywiście to ma być filmik publiczny, co jest bardzo też ważne. Tutaj sam niżej napisał wymagania tego filmu, że film ma mieć minimum 3 minuty, 200 plus wyświetleń. Generalnie ma być publiczny, mamy napisać ticket. Możemy wysłać tyle filmów, ile chcemy, content jaki chcemy, ale oczywiście filmiki, które są niedozwolone, to gdzie jest trollowanie i sarkastyczna mowa. I oczywiście każdy z filmów będzie nagrodzony. Tu mamy coś takiego. Część pierwszą jest dla każdego, czyli 5 euro PayPalem i 5 euro w item shopie za każdy filmik, jaki nagramy. Dodatkowo na sam koniec pewno będzie podsumowanie. Nie wiem, na jakiej podstawie on to będzie chciał zrobić, czy po ilości filmów, czy po ilości wyświetleń, bo tutaj niestety nie sprecyzował tego konkretnie. Tak jak on sam rzeczywiście będzie uznawał. To pierwsze miejsce to jest 50 euro PayPalem, konik do wyboru i opcja zostania content creatorem na serwerze 4Rewind. Jak widzimy, niżej jest 40 euro i 25 euro, pelerynka, kostium do wyboru. No i jaki ja mam rzeczywiście na to pomysł? Chciałbym zrobić coś taką serię, mianowicie, która by się nazywała Gram wśród was. Mimo że oczywiście nie jestem tutaj administratorem na tym serwerze, GM-em czy coś i praktycznie cały czas wśród was gram. W samej serii będzie to, żebyście wy znaleźli, jaki mam rzeczywiście nick na serwerze. Będę starał się oczywiście tutaj jakoś grać, powiedzmy, że jakąś klasą, nie akurat tą postacią, bo ta postać, że tak to powiedzmy, jest spalona. Nawet jak tutaj wszedłem, już teraz nie ma wiadomości, no ale już oni wiedzą, że to jestem ja, więc ta postać jest zwyczajnie spalona. Stworzę zupełnie nową postać, od zera. Mam zamiar zagrać na Delionie. Mam tutaj zamiar pisać z wami, grać, tak jakbym był zwyczajnym graczem. Jaki będzie tego cel? Celem będzie to, żebyście napisali do mnie po prostu wiadomość, po prostu do mojego tutaj niku, cokolwiek, co nie? Nie wiem, załóżmy, że to byłby mój nick, no i piszecie do mnie, o nie wiem, znalazłem cię, czy coś takiego. Jeżeli rzeczywiście traficie, to będę ja. Mam zamiar wam dać jakąś nagrodę. Jeszcze nie wiem, co to konkretnie będzie. Zobaczymy, czy sam też administrator Finn rzeczywiście w to pójdzie, czy uzna to, że za zbyt szalony i głupi pomysł, żeby w to pójść. Jeżeli ktoś z was mnie znajdzie, ja wtedy nie wiem, pomyślę, że jak ileś tam G pewno wyślę, zgaduję. Jeżeli będzie to Finn, to może wyślę coś ciekawszego. W każdym razie to jest tyle, jeżeli chodzi słowami wstępu, jeżeli chodzi o tą serię. Mam zamiar normalnie tutaj grać, jakby pisać, dołączyć też do gildii. Może na Delionie akurat jest jakaś polska gildia, zobaczymy. Jednakże mam zamiar być generalnie aktywny na czacie, że tak to można byłoby powiedzieć. Pojawiać się zwyczajnie, więc idę stworzyć w takim razie postać. Wybiorę jakąś klasę. Na początku nawet nie będziecie wiedzieli, jaka to jest klasa. A właśnie, zanim w ogóle jeszcze zacznę, rzeczywiście, musimy parę rzeczy wyłączyć. Pierwsze co, trzeba wyłączyć nick. Nie można widzieć ników graczy. NPC mogą być, bo to nic nie zmienia. Nazwy potworów mogą być. Dodatkowo ja już w OBS-ie sobie to zabezpieczę, żeby nie było widać. Czyli w taki sposób sobie zabezpieczymy. Na razie będzie tylko widać, że tak to powiedzmy, jaki mam level. No ja bym to chciałbym zrobić i ewentualnie jeszcze... No, na razie niech będzie tylko tak. Tak sobie to zamkniemy, żeby nie było tego widać. Tylko mój poziom i rasę na ten moment. No i będę starał się oczywiście wycinać wszystkie misje, jak lecą. Na początku to jest zupełnie nowa postać. Nie wiem, może też będą inne edycje, to na przykład Finn da mi jakiś level czy coś. Nie wiem, no mam taki pomysł, jeżeli chodzi o ten serwer. Chciałbym coś takiego zrobić. No i dobra, stworzyłem w takim razie już swoją postać. Będę tutaj się starał też questy wszystkie kasować. Pewne, w którym momentach, wiecie, no będzie rzeczywiście napis mojego niku, bo NPC-ty zwyczajnie też mówią mój nick, więc będę na początku pierwszy odcinek, to wiecie, że zwyczajnie jestem jakąś klasą magiczną. Nie jest to jeszcze sprecyzowane, jaka to będzie klasa, dopiero dowiemy się w czasie. Jakby będę chciał wam dawać parę wskazówek, jak to będzie generalnie wyglądało. Jakby to wszystko, co chcę generalnie tutaj zrobić. Nie będę powoli tą postać przymierzał z levelami, zwyczajnie powoli sobie tutaj rozmawiał. Będziecie widzieli swoje niki na czacie oraz godziny. Nie wiem, mówię, czy ktokolwiek będzie w stanie w ogóle na początku mnie w ogóle zauważyć, bo raczej to jest mało prawdopodobne. Sam też na Delionie jakoś nie grywałem zbyt dużo, więc no tym bardziej też nie znam tych wszystkich tutaj questów, z kim tutaj zwyczajnie porozmawiać. No mówię, mam nadzieję, że gdzieś tutaj przez przypadek nick się nie pojawi. Celem ma być to, żeby napisać do mnie wiadomość. Tak jak już powiedziałem, to ma być generalnie tutaj cel, żeby wysłać do mnie wiadomość, że zostałem znaleziony. Na początku mam zamiar całkowicie bez zbroi jakoś to zrobić. Nie wiem, czy się to uda. I nie wiem, na razie użyję sobie tej pierwszej broni, jaka jest. Całkowicie bez zbroi. To jest jakby cała postać. Pierwszy level typowy, no jakby nowa postać. Nic ciekawego. Zgubiłem teraz tego NPC-ta, tutaj do pula idziemy. No dobra, mamy tu Gustawa. Też pogadamy sobie. Na serwerze będę starał się jakoś być, wiecie, coś robić rzeczywiście na nim, jakoś posuwać tą postać do przodu zwyczajnie. Powoli, co nie, wiecie, tak powolnym tempem. Na razie, jak, no mówię, to sami widzicie, jestem w pierwszym mieście. Nie da się niestety w tej grze jakoś schować, wiecie, tylko mojego niku czy coś. Dlatego to tak wygląda. Trzeci poziom i to na razie wszystko, co jest wiadome na temat tej postaci. Powolutku i do przodu, tak to można rzec. Ta postać będzie szła. Oczywiście mówię, z czasem mam też zamiar normalnie tutaj z ludźmi handlować. Zobaczymy, jak daleko, powiedzmy, że ta seria zajdzie, co nie? Bo to też właśnie jest to dobre pytanie, jak rzeczywiście daleko będę mógł sobie zajść. Mówię, na razie nawet nie wiecie, jaką jest to dokładnie klasą, poza tym, że to jest klasa magiczna. Tylko będę na razie używał podstawowego ataku. Wraz z następnym odcinkiem dowiecie się coś więcej, że tak to powiedzmy, na temat tej klasy, ale nick dalej będzie zasłonięty. Mówię, zobaczymy tak naprawdę, jak daleko uda mi się dotrzeć, że tak to powiedzmy. Sam jestem szczerze ciekaw. I ogólnie Raczej ja się spodziewam, że sama w sobie seria, zanim ktoś mi odkryje i wyśle mi rzeczywiście wiadomość na tą postać, mianowicie nie na PW napisać, tylko normalnie wysłać wiadomość w grze, mianowicie przez pocztę. Napisać do mnie wiadomość. Sam jestem bardzo ciekaw, w którym etapie dosłownie zostanę znaleziony. No ale sama seria sobie się zakończy, jeżeli uda mi się dobić poziom 90, a mimo to nie zostanę znaleziony. Przecież raczej jest to mało prawdopodobne, że 9.0 uda mi się wbić, ale przyjmijmy, że nawet 8.0 to już będzie z mojej strony bardzo duża wygrana, tak naprawdę. Trzeba trochę uciekać od tych pum, żeby tak nie paść od nich. Ja też tak mówię, szarżuję, a tutaj ja zapominam, że bez zbroi ta postać całkowicie jest. Mam nadzieję, że też mówię, będę miał parę ulepek, to będę zwyczajnie w stanie móc sobie wszystko poulepszać tutaj też. Szkoda, mówię, że akurat nie ma żadnej zbroi jako newcomers, nawet choćby taka, wiecie, nawet plus 3 by wystarczyła. Byleby cokolwiek było, to na tyle to byłaby dobra zbroja, żeby jakoś tą postać ustać. Będę miał buty. To nie wiem, może tą postać rzeczywiście ubrać? To można ją ubrać, dobra. Jednak nie będziemy aż tak może lecieć. Biorą witemy na pierwszy level, to wiele zwyczajnie nic nie zmienia. Wszystko mogę wyrzucić, bo to jest nic nie warte. Naucznika. Czwarty level, PZ 7, o, ale i tak. To wyrzucamy, to wyrzucamy. W ogóle Derioni swoją drogą to jest pierwsza taka klasa, znaczy klasa. Derioni to jest, mają takie coś ciekawego, że buty dostają później oraz mają więcej potek na zdrowie. To jest ciekawe, bo na Derionie, na Valorianie tak nie ma. Że się spodziewam szczerze, jeżeli będzie nawet i 5 odcinków takich nagranej tej serii, to i tak to będzie moim zdaniem, no, coś nietypowego mimo wszystko. Także walka z niedźwiedziem, tężnym bossem. Będę musiał od niego uciekać, bo jestem praktycznie na hitem. Mam nadzieję, że się uda, żeby mnie nie hitnął. O, dobra, już go okrążyłem, to raczej już mało prawdopodobne, że mnie uderzy. No i tyle. Niedźwiedź rozwalony. Teraz trzeba popędzić aż tam daleko. Nie wiem, czy to w ogóle to akurat się wydarzy, czy mi zrespi konia. Na razie będę bez konia zasuwał i na razie nie wiecie też, co to konkretnie jest za klasa. Jaka twardość, oho, ho. No to się postarał ten drop. Dobra, teraz tutaj ogólnie dostaliśmy questa, który będzie wymagał od nas tego, żebyśmy troszeczkę dalej poszli, że tak to można powiedzieć. Nie od razu na tej pierwszej spocie, trochę dalej. No i tyle. Ogólnie to skąd mi może przyszedł pomysł na taką serię, nie? Przypomniał mi się pewien odcinek, kiedy ja widziałem coś takiego, jak robili sobie ludzie z Minecrafta na swoim własnym serwerze. Też tam była, tylko że ten akurat ziomek był administratorem, no to wiecie, dla niego to było trochę łatwiej operować. No jako że ja jestem zwyczajnie tutaj graczem, tylko mogę co najwyżej napisać do Fina, że może jakoś pomoże, że tak to powiedzmy. To jest maksymalna pomoc, jaką ja mogę tutaj uzyskać. Nie mogę sobie samemu zrespić jakichś itemów czy czegoś. Zwyczajnie, no nie ma nawet jak takich rzeczy ogarnąć. Mówię, sam będzie on musiał mi i taki sposób to zrobić. Bo tak to wiecie, zrespiłbym sobie na przykład jakiegoś konia czy coś, mieć tyle kamyczków, żeby sobie to kupić. Po prostu konia sobie zrespić, no. Nie wiem, czy do tych się nie biło, żeby była ta druga, ten oddział wojenny Iki. Nie wiem, czy to oni w sumie tutaj nie byli. Prawdopodobnie. A to jest oddział wojenny Iki, obok tego bossa. Zaraz wbijamy 10. poziom, co za tym idzie. Pierwszy pilotażowy tego odcinek będzie w takim razie na tyle. Tam jestem szczerze ciekaw, jak szybko mnie znajdziecie. Naprawdę jestem bardzo ciekaw, co takiego może być. Czym mogę być, jaką mogę być klasą. Jak mówiłem, też będę chciał się tutaj normalnie angażować we wszystko, co się dzieje na serwerze, czyli wiecie, ktoś coś pisze, ja też będę miał zamiar tutaj na przykład do jakiejś gildii dołączyć. Nie wiem, czy na wojnę akurat uda się dostać. Też mówię, nie jestem pewny, czy tutaj w ogóle są jakiekolwiek polskie gildie, nawet na Derionie, muszę przyznać. To spróbować aż w taki sposób dołączyć i nikt by nie zauważył, to dopiero by było. Ale myślę, że tutaj raczej to szybko się wydarzy. Dobra, mamy jeszcze worek, gdzie jest do zdobycia ostatnia rzecz, czyli wyzwalacz i tym samym to tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Także no, to jest wszystka wskazówka na ten moment, co wiecie na mój temat, czyli to jest 10. level, jestem człowiekiem rudym i jestem jakąś klasą magiczną. I na ten moment mam zamiar zakończyć grę dosłownie tutaj, gdzie stoję. Zobaczymy, co będzie dalej, czy będę miał co w drugim odcinku będę robił, czy film mi trochę popchnie tę postać do przodu, żeby na przykład trochę mógł sobie ulep podrobić, czy jak to generalnie będzie wyglądało, nie wiem, zobaczymy. Na razie postać sobie stoi z 10. levelem na Lasie Władców. Derion, to wszystko, co wiemy na ten moment na temat tej postaci. Na razie.